Dziś Bóg włożył coś bardzo mocnego w moje serce i poprosił mnie, abym ci to powiedział. To nie jest czas, aby się zatrzymać. To nie jest czas, aby spuścić głowę, a tym bardziej, aby się poddać. Słuchaj uważnie, bo to słowo jest dla ciebie. Jeśli jesteś tutaj teraz, to nie jest przypadek. Bóg chce dzisiaj przemówić bezpośrednio do ciebie. Pokazał mi, że przechodzisz przez głębokie zmęczenie, nie tylko fizyczne, ale także emocjonalne. Jeśli tak jest, to to słowo przychodzi, aby przypomnieć ci, że Bóg działa na twoją korzyść, nawet jeśli tego nie widzisz. Nie możesz jednak pozostawać w tym smutku, w tym niepokoju, który wydaje się nie mieć końca. Bóg poprowadził mnie, abym dziś przyniósł to przesłanie, ponieważ chce, abyś podniósł głowę. Odpowiedź na twoje modlitwy jest bliżej niż myślisz. Chociaż może się wydawać, że czas mija, a nic się nie zmienia. Chcę, abyś wiedział, że Bóg wysłuchał każdej twojej prośby. Nawet jeśli okoliczności wydają się być przeciwko tobie, On działa w sposób niewidzialny. Bóg widział twoje łzy w ciche noce, niesprawiedliwości, których doświadczyłeś i negatywne słowa, które wróg szeptał do twojego umysłu. Poddaj się. To nie ma sensu. Nie słuchaj tych kłamstw. Uzdrowienie, którego potrzebujesz, jest w drodze. Drzwi, które wydawały się zamknięte, zaraz się otworzą, a odnowienie, którego tak bardzo pragniesz, już nadchodzi. Dziś Bóg tchnie nowe życie w twojego ducha. W Biblii mówi się o człowieku imieniem Eliasz. Był wielkim prorokiem Bożym, ale nadszedł moment, w którym walka była tak intensywna, że poczuł się wyczerpany zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. W swojej słabości ukrył się w jaskini, myśląc, że wszystko się skończyło. Jednak Bóg go nie opuścił. Poszedł tam, gdzie był Eliasz i zapytał: co tu robisz? Tak samo Bóg przychodzi teraz tam, gdzie jesteś, w momencie największego zmęczenia, aby powiedzieć ci: wstań, nie poddawaj się, nie zatrzymuj się. Bóg zna twój ból, twoje wewnętrzne i zewnętrzne bitwy oraz słowa, które inni wypowiedzieli, aby cię zranić. Ale dziś zapewnia cię: ja walczę w twoich bitwach. Ja zamykam usta twoich wrogów i otwieram drogi tam, gdzie ich nie ma.
Bóg przejmuje kontrolę nad tą sytuacją i to, co wydawało się niemożliwe, zacznie się rozwiązywać. Chcę, abyś zrobił coś symbolicznego. Weź szklankę wody. Pomodlę się i poswieć się tę wodę jako symbol Bożej obecności w Twoim życiu, oczyszczająca cały smutek, zmartwienie i ciężar, który nosisz. Tak jak Bóg posłał anioła z wodą, aby wzmocnić Eliasza, tak dziś wzmacnia Ciebie. Powtórz za mną. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że działasz na moją korzyść. Dziękuję, bo moje zwycięstwo jest bliskie. Teraz podnieś głowę. Ta sytuacja Cię nie pokona, ponieważ Bóg już działa. Jego plan jest większy i tego, co przygotował dla Ciebie, nikt nie może powstrzymać. Aby przypieczętować tę modlitwę, ogłośmy Psalm 23. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Na zielonych pastwiskach każe mi odpoczywać, prowadzi mnie nad spokojne wody, przywraca mi duszę i prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Choćbym szedł ciemną doliną, nie będę się lękał, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska mnie pocieszają. Bóg jest z Tobą. On o Tobie nie zapomniał, a to, co najlepsze, dopiero nadejdzie. Podziel się tym słowem z kimś, kto również go potrzebuje. I razem świętujmy wielkie rzeczy, które Bóg czyni. Niech ta woda będzie przypomnieniem o odnowieniu, które On przynosi do Twojego życia. Pij ją z wiarą i dziękuj. To Bóg podnosi moją głowę. Teraz, gdy wypiłeś wodę z wiarą, chcę, abyś poświęcił chwilę na refleksję. Bóg nie robi niczego przypadkowo. Jeśli dziś słyszysz to przesłanie, to dlatego, że przygotował tę chwilę, aby odnowić Twoje siły i przypomnieć Ci, że nie jesteś sam. Nawet jeśli walka wydaje się niekończąca, a ciężar na Twoich ramionach przytłaczający, Bóg jest z Tobą, podtrzymuje Cię i prowadzi do zwycięstwa. Chcę, abyś zapamiętał coś bardzo ważnego. Wszystko ma swój cel w Bożym planie. Nawet trudności, opóźnienia i wyzwania mają powód, nawet jeśli teraz tego nie rozumiesz. Bóg używa tych momentów, aby cię wzmocnić, nauczyć i przygotować na większe rzeczy.
Nie pozwoli, aby te próby poszły na marne. To, co dziś wydaje się przeszkodą, jutro stanie się Twoim świadectwem. Bóg mówi do Ciebie teraz. Zaufaj mi. Zaufaj mojemu czasowi. Działam w ciszy, łamię łańcuchy, otwieram drogi i usuwam przeszkody sprzed Ciebie. Nieważne, ile czasu minęło i jak wielkie są problemy. Ostatnie słowo należy do mnie i ogłaszam zwycięstwo nad Twoim życiem. Biblia mówi w księdze Izajasza 40, 29 do 31. Zmęczonemu daje siłę, a bezsilnego obdarza mocą. Nawet młodzi się męczą i ustają, a ci, którzy ufają Panu, nabierają nowych sił. Wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną i nie mdleją, idą i nie ustają. Ta obietnica jest dla ciebie. Bóg odnawia teraz twoje siły. Nieważne, jak słaby się czujesz, On podnosi cię jak orła, abyś mógł wznieść się ponad wszystkie trudności. Niech Bóg cię błogosławi i strzeże zawsze.